Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Obiecuję, że dzisiaj nie zombie, dzisiaj lecimy sobie znowu fabułę, więc zaczynajmy. Po prostu, zaczynajmy. Nie mamy reklam. Szkoda. Startuj misję. Cały czas jesteśmy w Ardenach. Open. Dobrze, otwarte, pięknie. Przyznam, że nie chcę. Pompkę wolałbym w poprzednim rejonie. Teraz to ja bym chciał właśnie takiego dobrego kara albo coś takiego. Albo LMG najlepiej. Zwłaszcza, że ich tu jest od chuja. Dobra, idziemy z pompką. Chcieliście, żebym grał pompką, daliście mi pompkę. Ja pompkę wykorzystam, ja pompkę lubię. Dzień dobry. Przeładuję sobie pompkę. A tam jest ten wariat. Dobra. Lecimy sobie dalej. A tam jeszcze ktoś dostał. Ziomuś, co ty robisz? Tam ktoś dostał. Dobra. Przeszukujemy. Przeszukujemy. Dobra, mam. Uleczę się może. Przyda się. O kurwa, znowu ten pojeb. Dobra. Chyba mam. Mamy reklamę, ale nie taką, jakbyśmy chcieli, także pomijamy reklamę. Ta reklama nic nam nie mówi. Już mówiliśmy, że to ładna reklama gameplayu, więc ta reklama jest git. Dostałem Stena. Zobaczę, czy ten Sten to będzie jakaś lepsza broń. 160 niby. Nie, nie nadaje się. Nie będę jej używał. Dobra, lecimy sobie dalej. I znowu mam za mało punktów, więc znowu będzie troszeczkę ciężej.
Ale zobaczymy. Mam okopy. A, snajperka, czyli. No dobra. Nie będzie to tak złe, skoro mam mniej punktów niż powinienem mieć, to poużywam tej snajperki. Ta snajperka jest troszeczkę OP. Ona zawsze ma tyle punktów, ile trzeba mieć. Ktoś jeszcze strzela. A tam, dobra. Nie spadło mi jeszcze za bardzo życie, to dobrze. Dawaj go. Okej, następny. Dobra. O, pięknie. Już? Powstrzymani? Muszę się uleczyć, to na pewno. I stąd wyjść, kurwa. Ale jak? Dobra. Dynamit. No oczywiście zawsze muszę być... Ja chcę to. Dlaczego ja nie mogę użyć tego? Miotacz ognia byłby tak bardzo OP. No jestem. Też plantuj. Dobra. I zwiewamy. Te granaty nic nie dadzą, ale też trzeba użyć. Dobra, dawaj pompkę, wiesz? Dawaj, pyk. Pięknie. Run. No dobra, no to run. Okej, kolejna misja, tam są nasi, więc skoro do walki wkraczają też nasi, to znaczy, że posuwamy fabułę do przodu. Jak co chapter. Zresztą, co ja robię. Idziemy. Ta pompka jest OP na story mode.
Musimy się wrócić tu. Mam trzymać punkt. I widzicie, tu by się przydała właśnie snajperka. Kurwa, ile was jest? Łapcie, kurwa, szyszki, które nic wam nie robią, ale łapcie. Aha, już nie mam. No to dobra, z pistoletu mam walić. Do niego mogę ze strzelby. Do niego też mogę ze strzelby. A tych to muszę chyba z pistoletu zdjąć. Tylko że to zadaje 0 obrażeń. No jakiś żart, patrzcie. 0. Co to jest? Uleczę się i idę im dojebać z pompki na blisko, bo to tak, to nie ma sensu. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Tak można grać. A to muszę sobie wymienić, bo to nic nie daje. Mamy reklamę. Ej, ale ona jest bez dubbingu.
Czemu te reklamy są bez dubbingu teraz? Trochę mi smutno, wolałem tamte. Bez dubbingu to się nie opłaca oglądać. Dobra. Znowu tu mam przyjść, tak? Co ja mam wziąć tym razem? Rozmawiać. I iść tam, okej. Lecimy. Pistolet jednak powinien zadawać jakieś obrażenia, bo jeszcze go ulepszyłem. I co ja mam robić? Ja tu nikogo nie widzę. Tam są nasi. Tam są wrogowie. Gdybym trafiał... O! Widzicie? Jak trafiam, coś zadaję. Ale tu trzeba atakować szybko. Aha, mam jakby osłaniać naszych, tak jak poprzednio. Dobra. To się da zrobić. Przecież wolałbym tam zejść i im ze strzelby trochę krzywdę zrobić, ale no dobra. Następni. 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 A ten już do mnie strzela. Dobra. Gdybym trafiał z tego pistoletu, to on nie jest taki zły, bo obrażenia w głowę ma potężne. Widzicie? No, bardzo mocny. Ostatni etap w tym odcinku. Cóż to będzie tym razem?
Muszę znaleźć jakieś sekretne dokumenty, więc szukamy. To są sekretne dokumenty? Chyba nie. Okej, idą do nas, a ja ich ze strzelby od razu pociągnę. Tak będzie najszybciej. <gasps> Tylko 9% baterii. Już podłączony. Znowu do nas idą. Od razu ich pociągnę z pompki. Ta pompka jest zajebista. Następni. Pięknie. Aha, muszę teraz uciekać. Dobrze. To uciekam. Tędy. Spoko, uciekamy, nie ma problemu. Kurwa. Uciekamy. Jump. Nienawidzę tego. Pięknie. Dobry jestem. Okej. Spoko. Szkoda, że tu nie ma dubbingu, ale okej. Powiedzmy, że coś rozumiem. No dobra. Mamy reklamę!
Dzisiaj zagramy Jackiem. On jest prostym farmerem. Jaka czarująca farma.
To znamy.
O, gubernator.
Nie ma nowych reklam. Możliwe, że będą jutro. W każdym razie, dzięki za oglądanie i zapraszam jutro. Może znajdziemy nowe reklamy, kto go wie. Trzeba czekać, trzeba szukać. Do następnego.